Witam wszystkich Polaków, patriotów. Dzisiaj tak troszkę będzie inaczej. Będzie poświęcony bardziej kobietom. Chodzi o nielegalną emigrację i ja jestem tak ciekaw, no jak wy się czujecie, czy czujecie się bezpiecznie? I to nieważne, czy jesteście w Polsce, czy za granicą. Chodzi o wasze bezpieczeństwo przede wszystkim. Jakbyście mogły się wypowiedzieć na ten temat, albo chciałybyście pogadać, to ja zawsze wysłucham. Oczywiście nie będę, ja jestem bezstronną osobą, także spokojnie. Czy w ogóle nie widziałem, jeszcze się nie spotkałem, żeby, nie wiem, no, bo pewnie na pewno jest jakiś przedstawiciel praw kobiet, ale nie widziałem jeszcze, albo ja nie wiem, źle poszukałem, albo ten, ale nie widziałem, żeby jakieś były spotkania, może były potajemnie, no nie wiem. No a jak nie, no to trzeba by było coś w końcu też poruszyć ten temat, bo najgorzej to wy na razie cierpicie, no i też młodsze pokolenie, tak? Dzieci. Ja nie jestem ani rasistą, ani... Każdy człowiek ma prawo do życia, ale z jakimiś wartościami i poszanowaniem. W końcu nie są u siebie, tylko w innym kraju i powinni przestrzegać też naszych wartości i religii. Tak, na przykład jeździ się tam w ich strony na wycieczki, to też się łańcuszki z krzyżykiem ściąga. Czasami kobiety muszą mieć głowę zakryte. Także to dlaczego oni teraz nie przestrzegają? No, mają wymówkę, tak? Mają inną religię i są ciemnoskórzy i że my mamy ten, jesteśmy chrześcijanami, mamy białą, to zaraz mówią, że my jesteśmy rasistami. A tak nie jest wcale, no i nie wiem, może niektórzy są, a ja nie jestem na przykład. No i też sprawa jest też tego typu, czy jak na przykład pracujecie za granicą, czy doświadczacie dyskryminacji albo rasizmu w pracy, czy to od pracodawców, czy tam wyżej postawionych. No to też można poruszyć, też można się tym zająć. No, chodzi o to, żeby no, szanowali też nas.
Jeżeli politycy nie umieją tego zrobić, no to ktoś to musi w końcu też zacząć robić. No i bardzo bym prosił, jeżeli byście mogły, to żebyście się wypowiedziały na ten temat, albo nie wiem, napisały na wiadomość prywatną, to ja z miłą chęcią porozmawiam. Jak to mówią, lepiej czasami z obcym porozmawiać niż z najlepszą przyjaciółką. No, tak mówią, ale czy to prawda, to nie wiem. No jest, no będą te następne filmiki, będę takie puszczał, ale no teraz jestem zły, bo napisałem jeżeli chodzi o Polskę, do panów posłów z PiSu o jakiś tam kontakt, żebyśmy mogli sobie porozmawiać, ale żaden się nie odezwał, czyli wnioskuję z tego, że mają w dupie, o, no, że wolą kłócić się, każdy na każdego nagadywać, ale żeby pomagać, to albo to nie ma. No, powiem tylko tak, że no, poświęciłem trochę czasu wczoraj i też dzisiaj. Co nas jedynie teraz ratuje, jeżeli rządy żadnego z państw europejskich no, nic nie robi z tą nielegalną emigracją i jesteśmy atakowani, że można powiedzieć, że też czasami i zabijani, to i zawsze mają wymówkę, że to niby gangi i tak dalej, a prawda też jest inna. To jedynie co, jeżeli jest taka możliwość, to możemy napisać do Parlamentu Praw Człowieka <clears throat> Europejskiego, to tam jest formularz, za to się nic nie płaci i to można zbiorowo też napisać. Dlatego fajnie by było, jakbyśmy naprawdę się postarali. Ja oczywiście, jak chcemy być bardziej bezpieczni i mówić głosem naszych dzieci, tak? Nie wiem, co o tym myślicie, no ja puszczam te filmiki, fajnie, że oglądacie, ale też no, chciałbym, żebyście czasami coś tam napisali, tak? Kolejny filmik za niedługo. Pozdro.